Cześć kochani, witajcie w dzisiejszym odcinku, w którym będziemy przerabiać t-shirt, znowu męski. Ja mam chyba jakąś słabość do tych męskich <laughs> rzeczy, albo po prostu szkoda mi moich i podkradam mężowi z szafy wszystko, co mi się wydaje atrakcyjne i może coś z tego nowego powstać. No i właśnie dzisiaj zabrałam mu koszulkę, zwykły czarny, basicowy t-shirt, z którego zrobię koszulkę dla siebie z kieszonką, taką naszywaną kieszonką właśnie w usta, bo tak sobie pomyślałam, że czarny, no czarny, czarny, ale fajnie byłoby mieć coś kolorowego na takiej koszulce i tak kombinowałam, że może właśnie coś znowu namalować, nadrukować, a później mówię, a kieszonka, czemu by nie? Z boku taką fajną nakładaną kieszonkę, naszywaną, więc będą usta. To co? Do dzieła! No i kochani, krok pierwszy, zaczynamy od rękawów. Możecie je uciąć, wyciąć, przeciąć, co chcecie. Ja pomyślałam sobie, że skoro już są, po co je marnować? Tak jak widzicie, tu są zawinięte, po prostu zakładam sobie dwa razy i przeszyję sobie tutaj na maszynie w tych miejscach. Można też to zrobić ręcznie, żeby mi się nie odwijały, bo jak się odwiną, to nie będą wyglądały fajnie. Jeszcze oczywiście sobie to wcześniej zaprasuję, żeby tu się wszystko ładnie układało, ale w tych dwóch miejscach dosłownie tak na centymetrze je przeszyję i będą się ładnie wtedy trzymały i będą się ładnie układały. Kolejna rzecz to dekolt i też w zależności od tego, co chcemy z nim zrobić, to tutaj możecie szaleć. Ja myślę, że sobie go po prostu troszeczkę wytnę, żeby był bardziej taki łódkowy, żeby może na przykład jedno ramię spadało bardziej, znaczy, no tak, ramię z ramienia właściwie, żeby ten szew spadał, więc jak sobie zrobię, to jest mój środek, tą stronę i to jest tył. I tutaj musicie sobie oczywiście zaznaczyć, jak chcecie, żeby ten dekolt był wycięty, czy bardzo szeroko, czy mniej. No, żeby tu się nam nic nie zaginało. I teraz tak, ja sobie robię tu. Później go jeszcze wyrównam. I teraz jeszcze przód. Tutaj też proponowałabym Wam przeszyć jeszcze raz na maszynie, żeby Wam nic tutaj nie poszło, żeby nitki nie puściły. O, i to jest nasz środek.
I teraz robimy sobie i do szwu. Ok. Możecie sobie na przykład to ładnie teraz podwinąć dwa razy i przestebnować. Ja zostawiam takie surowe, bo mi się strasznie ostatnio właśnie, już nie pierwszy raz to mówię, ale podobają mi się takie właśnie wycięte. No i właściwie został nam krok trzeci, przedostatni, bo teraz tylko zwężenie i skrócenie, a później naszycie kieszonki. I do tego celu, jeżeli chcecie na przykład, żeby ta bluzka była krótsza, szersza, no to jej nie zwężamy. A jeżeli chcecie, żeby była zwężona, ja swojej nie będę zwężać, bo zostawię ją właśnie taką krótszą. Natomiast do zwężenia obracamy ją na lewą stronę. Tu macie szew boczny. I w zależności od tego, ile chcecie ją zwęzić, to musicie sobie po prostu zmierzyć, nie wiem, załóżmy, że 20, 10, 15 cm musicie ją pozwężać. Zakładamy 20, 10 cm po każdej ze stron. 10 mamy tutaj. I zrobicie to po prostu w taki sposób. Na przykład, jeśli ma być bardziej właśnie wcięta w talii. I tu się może rozszerzać, bo są nasze biodra. Jeśli ma być dłuższa, jeżeli ma być krótsza, to ją również obcinacie. Na przykład tyle. O. I tak samo z drugiej strony. Teraz, kiedy macie już przygotowaną koszulkę, czyli skróconą, zwężoną albo po prostu skróconą, podwinięte rękawy, wykończony dekolt, zostawiony, pocięty, cokolwiek sobie wymyślicie, bierzemy się za kieszonkę. Ja mam tutaj tkaninę w usta i teraz wytnę sobie prostokąt, który będzie miał wymiary, przez te światła nic nie widzę, tak 16 cm. Tu. No i zrobię go taki większy, bo będę go musiała jeszcze zaraz Wiem, uwielbiacie ten dźwięk. <laughs> I zrobimy tak 22 cm. Myślę, że spokojnie wystarczy. O, albo tak, żeby usta nie ciąć. Wycinam sobie teraz ten prostokąt. I muszę teraz tutaj troszeczkę ten dół ściąć. O, jak zetnę, będę miała taki, tak jak widzicie, kieszonki są zawsze tak ścięte na dole, więc przez to moje ścięcie ta kieszonka będzie wtedy już bardziej wyglądała jak kieszonka, a nie jak zwykły prostokąt. Czyli tak, ścinamy dół. Ok. I już jest lepiej. I teraz kolejna rzecz, którą musimy zrobić, to zagiąć wszystkie rogi, nie rogi, tylko krawędzie do środka. Zaraz je zaprasuję, czyli w taki oto sposób. Jeszcze wcześniej możecie je obrzucić na overlocku, co też ja uczynię przed zaprasowaniem. Czyli najpierw sobie obrębię wszystkie. Tak, później to. I na koniec ta część w taki większy sposób. Możecie też na przykład zrobić tak, żeby schować szwy. To będzie jedno, to będzie drugie. Tutaj trzeba nam troszeczkę naciąć. Jeden i drugi na siebie nachodzi. Jak zaprasujecie, będzie Wam wygodniej je składać. O, mniej więcej powstanie wtedy kieszonka. Mniej więcej, no bo mówię, najpierw obrzucę na overlocku, zaprasuję, wtedy ona będzie się ładniej układała. I właśnie w taki oto sposób taką gotową kieszonkę przyłożę do przodu, do mojej koszulki i pokażę Wam za chwilę, jak ją przeszyć.
Moja kieszonka jest już zaprasowana, przygotowana do wszywania. Zanim jednak to zrobię, najpierw przestebnuję sobie po wierzchu górę kieszonki, czyli tak jak tutaj widać jest zaprasowane raz, a później jeszcze raz założona większa ilość tkaniny i dzięki temu jak sobie przestebnuję w tym miejscu, będę miała ładnie wykończoną i w środku nie będzie nic widoczne, więc najpierw to przestebnuję, a później przyszywamy kieszonkę do bluzki. Przykładamy kieszonkę, właściwie nakładamy na koszulkę na przód i przyszpilamy ją właśnie do przodu. Tu sobie przypnę, oczywiście tej góry już nie przyszywamy i dokładnie tak jak tutaj mam przestebnowane, tak samo zrobię naokoło. Tu mam już ładnie zaprasowane, więc super się układa. Wcześniej zmierzcie koszulkę i przyłóżcie sobie kieszonkę, w którym miejscu dokładnie ma być. Przypinając ją do koszulki też patrzcie, żeby nie złapać tyłu, bo wtedy zszyjecie sobie dwie części. Kieszonka jest już przyczepiona i teraz przestebnuję sobie od tego miejsca w dół, po skosie raz, po skosie dwa i do góry. Ała! I do góry i będzie gotowa.
No i kochani, jak widzicie, koszulka jest już gotowa. Ja się zaczynam śmiać, bo Grzesiek mi zabronił się ruszać, żebym nie wychodziła z kadru, więc nie mogę gestykulować, machać rękami, bo mi wyskakują. To więc właściwie chyba nie wiem, co chciałam powiedzieć, bo mnie wybił z rytmu. Koszulka jest gotowa, kieszonka też. Co prawda kieszonkę chciałam mieć z prawej strony, ale nie skumałam, że jak to robię na stole i mam ją po prawej stronie, to jak nałożę koszulkę, to będzie po lewej. Ale w sumie właściwie to tak się zastanawiając, to zazwyczaj są z lewej strony te kieszonki chyba. I też wyglądają fajnie, więc w tym przypadku też wygląda fajnie, kieszonka jest. Ja się bardzo cieszę, bo dzięki temu mam teraz fajny t-shirt, już myślę o stylizacji z nim. Pewnie Wam dopiero pokażę za jakiś czas, no bo w końcu śnieg spadł, którego nie lubię i jest zimno, więc nic z koszulką i stylizacją koszulkową. Ale my się widzimy w kolejnych odcinkach, bo już mam dla Was kolejne pomysły, także do zobaczenia, pa pa!